Cześć, witam Was w kanale Smart-Test. Dzisiaj chciałem Was zaprosić do recenzji kolejnego radia marki TechniSat. Jest to radio Transita 121 IR, radio z najnowszej kolekcji retro tego producenta. Jest to nieco wyższy model niż radio Transita 120, którego recenzję mieliście okazję zobaczyć niedawno na moim kanale. Transita 120, jak pamiętacie, była wyposażona tylko w radio DAB+ oraz radio FM. Natomiast w przypadku modelu Transita 121 mamy tutaj na pokładzie już Wi-Fi, czyli mamy dostęp do radia internetowego oraz mamy też łączność Bluetooth, dzięki czemu mamy znacznie większe możliwości, jeżeli chodzi o słuchanie muzyki i też przesyłanie jej z urządzeń mobilnych. Na początek tutaj zobaczmy sobie kilka tych informacji, które znajdziemy na opakowaniu. Jeżeli chodzi o wersje kolorystyczne, to identycznie jak w przypadku poprzedniego modelu, czyli jest wersja biała, wersja czerwona oraz wersja zielona. No i jeżeli chodzi o te najważniejsze cechy tego radia, to tutaj jak widzicie mamy tą zintegrowaną, wbudowaną baterię. Bateria o pojemności 5000 mAh. Jest też equalizer, tutaj specjalna metalowa rączka do przenoszenia tego radia. Mamy pojedynczy 5W głośnik w tym radiu i to są te same funkcje, które miało radio Transita 120, natomiast nowością jest właśnie wspomniane Bluetooth oraz sieć Wi-Fi. Od razu Wam tutaj powiem, że Wi-Fi jest dwuzakresowe, pracuje zarówno w paśmie 2,4, jak też 5 GHz. No i może jeszcze zobaczmy sobie tą pełną specyfikację techniczną na tyle opakowania. No i jeżeli chodzi o tą specyfikację, to mamy tutaj informację, że radio na baterii pracuje 24 godziny bez konieczności ładowania. Pamięć stacji ulubionych po 10 dla radia DAB+, radia FM i radia internetowego. Mamy łączność Bluetooth, mamy też tą łączność Wi-Fi, budowany korektor dźwięku, no i ten metalowy uchwyt, o którym Wam już wspominałem. Z pozostałych informacji może czas ładowania baterii to jest 6 godzin. No i wejścia i wyjścia w tym radiu. Mamy tutaj wejście audio AUX i mamy też wyjście słuchawkowe. Jeżeli chodzi o wymiary tego radia, to jest 26 cm na 20,5 cm na 9,5 cm. Tyle odnośnie specyfikacji technicznej. Teraz sobie zobaczmy zawartość zestawu. A w pudełku, jak widzicie, znajduje się radio, tym razem w zielonej obudowie, zasilacz do tego radia oraz instrukcja obsługi. Jeżeli chodzi o zasilacz, zakończony taką okrągłą wtyczką, no i służy on nam do zasilania tego radia i do ładowania baterii, która jest w to radio wbudowana. Jego parametry to 12 V 1 A. Teraz przejdźmy do samego radia, zobaczmy jego budowę i wykonanie. Jeżeli oglądaliście recenzję radia Transita 120, to jak widzicie, jest to bardzo zbliżona konstrukcja. Na froncie pod tą metalową maskownicą mamy ten pojedynczy głośnik.
Dwa pokrętła do regulacji dźwięku, do sterowania funkcjami radia. One też pełnią tutaj funkcję przycisku. Po środku jest wyświetlacz. Pod spodem jeszcze tutaj rząd przycisków do obsługi tego radia. No i na froncie to jest tyle. Rączka oczywiście metalowa, bardzo solidna. No i teraz jeżeli chodzi o budowę tego radia, zobaczcie, wszystko bardzo ładnie zaokrąglone, bardzo ładnie spasowane poszczególne elementy. Jest to prawdopodobnie jakieś tworzywo sztuczne, ale tutaj prezentuje się bardzo dobrze. Od spodu są tutaj cztery podgumowane nóżki. No i teraz tylny panel, na którym znajdziemy wszystkie złącza, w jakie to radio zostało wyposażone. Jak widzicie, od tej mojej lewej strony jest taki port USB drukarkowy. On służy tylko do aktualizacji oprogramowania. W tym radiu jest to port serwisowy. Następnie mamy złącze słuchawkowe, wejście AUX, wejście zasilania, no i przycisk mechaniczny Power On Off, który został tutaj w tym radiu umieszczony. Nieco wyżej antena, klasyczna antena teleskopowa wysuwana do odbioru radia DAB+ i radia FM. I konstrukcyjnie, jak widzicie, to jest tyle. Konstrukcja skręcana na śruby, czyli tutaj, jak widzicie, dobra jakość wykonania tego radioodbiornika. Ok, no to teraz przechodzimy do jego uruchomienia, no i zapoznamy się z jego działaniem. No i teraz zobaczcie, radio tutaj uruchamia nam się w języku niemieckim, natomiast na liście języków jest też język polski, więc sobie wybieramy język polski. Kreator konfiguracji, no to uruchomimy sobie tak. Zegar 12 czy 24 godzinny, aktualizacja godziny z radia DAB+ FM z internetu. No to może zostawmy sobie na przykład internet. Ustawiamy sobie tutaj też naszą strefę czasową. Funkcja DST, możemy ją tutaj włączyć, wyłączyć. No i mamy też ustawienia odnośnie internetu, czyli zachowaj połączenie z siecią, klikamy tak i następuje wyszukiwanie dostępnych sieci Wi-Fi. Jak widać, sieci zostały szybko wyszukane. No i na liście sieci są moje obie sieci w paśmie 2,4 GHz i w paśmie 5 GHz, więc spróbujemy się z tą siecią połączyć. Możemy to zrobić na kilka sposobów, poprzez tutaj przycisk na routerze WPS, poprzez kod PIN, no i możemy pominąć WPS i wpisać ręcznie tutaj hasło do naszej sieci Wi-Fi. Jak widzicie, u góry mamy cyfry, następnie mamy małe litery i jeżeli przejdziemy przez małe litery, to mamy litery duże. W ten sposób sobie tutaj oczywiście wybieramy poszczególne literki, klikamy OK na wybranej literze i zatwierdzamy tą literę. W ten sposób wpisujemy sobie całe hasło. Po wpisaniu hasła następuje łączenie radia z naszym routerem i już po chwili radio będzie tak naprawdę gotowe do pracy. Mamy informację, że radio zostało połączone. Kreator nas informuje, że konfiguracja jest zakończona, więc klikamy OK.
No i teraz, jak widzicie, mamy dostęp do radia internetowego, do podcastów, do radia DAB+, radia FM, do łączności Bluetooth, wejście AUX. No i tutaj możemy sobie jeszcze ustawić czas zasypiania, ponieważ mamy tutaj timer, który nam automatycznie wyłączy radio po określonym czasie. Mamy dostęp do alarmów, budzików i konfiguracji systemu. Może zacznijmy sobie od tej konfiguracji i teraz zobaczcie, dostępny jest korektor dźwięku. Jeżeli sobie w niego wejdziemy, to mamy tutaj kilka trybów zdefiniowanych. Normalny, płaski dźwięk, jazz, rock, kino, muzyka poważna, pop, wiadomości, no i mój korektor, który możemy sobie tutaj samemu ustawić. To są tony niskie i tony wysokie, zakres od minus 6 do plus 14 dB. To wszystko oczywiście dla tonów niskich i dla tonów wysokich identycznie od minus 6 do plus 14 dB. Przycisk back, cofanie do poprzedniego ekranu. No i teraz może sobie wyjdźmy. Ustawienia sieci to już widzieliśmy. Ustawienia czasu, daty. Tutaj jeżeli sobie wejdziecie, to oczywiście możemy ręcznie ustawić czas i datę. Możemy sobie też ustawić właśnie te automatyczne aktualizacje godziny, daty. Ustawić sobie format, w jakim ma być wyświetlana ta godzina. No i też zmienić sobie na przykład strefę czasową. Następna zakładka to są ustawienia języka. Jeżeli mamy już język polski, no to nie musimy tam zaglądać. Przywracanie ustawień fabrycznych, aktualizacja oprogramowania, kreator konfiguracji, no i informacja. Tutaj możemy podglądać sobie wersję oprogramowania, wersję firmware'u, więc tutaj warto czasem zaglądnąć. No i zarządzanie podświetleniem tego wyświetlacza. I tak naprawdę tutaj jest tyle, jeżeli chodzi o tą konfigurację systemu. Więc teraz może sobie przejdźmy do tych naszych funkcjonalności, jakie to radio oferuje. Radio internetowe, bo to będzie Was pewno najbardziej interesowało w tym modelu, czyli wchodzimy sobie do radia internetowego. I teraz zobaczcie, od góry mamy tutaj od razu kraj, czyli Polskę i jeżeli sobie klikniemy OK, no to mamy stacje lokalne, popularne, według gatunku, według miast, więc możecie sobie tutaj to wszystko wybierać. Na przykład pierwsze z góry Bydgoszcz i po wybraniu tego miasta za chwileczkę będziemy mieli wszystkie stacje, które są w tym mieście, jak widzicie, dostępne. I tak możemy sobie wyszukiwać dla każdego z miast. Oczywiście nie jest to jedyny sposób wyszukiwania, może być to po gatunkach muzyki, po popularnych stacjach radiowych i tak dalej. Możemy też wyszukiwać sobie konkretną stację radiową po nazwach, po lokalizacji. I teraz zobaczcie, wchodząc w lokalizację, mamy najpierw kontynenty, na przykład Afryka, Ameryka Północna, Południowa, Azja, Europa, Oceania, więc na przykład wybierzmy sobie Europę, następnie niech to będzie, nie wiem, Belgia. No i w tym momencie również podobnie jak w przypadku tutaj Polski, mamy dostęp do wyboru stacji radiowych po gatunkach muzyki, po miastach, czy też na przykład po popularności, więc tutaj dokładnie tak samo to wygląda dla każdego kraju.
Dodatkowo oczywiście możemy sobie wyszukiwać tylko popularne stacje dostępne w ramach radia internetowego i tutaj będą oczywiście już stacje z różnych krajów proponowane przez tutaj producenta tego radia. Jak wygląda kwestia odtwarzania? No to weźmy sobie na przykład też raz Polskę, niech to będzie na przykład SK Tarnów. No i zobaczmy, klikamy OK i możemy już teraz tej stacji sobie zaraz posłuchać. Przycisk Info pozwala nam tutaj sprawdzić sobie na przykład tytuł piosenki, opis nadawany na tej danej stacji radiowej. Klikając kolejny raz mamy lokalizację, następnie szybkość transmisji, kodek, jakim jest dana transmisja kodowana, no i mamy też tutaj poziom buforowania do podglądu. Możemy też ustawić na przykład sobie tutaj aktualną datę. Tak więc tak wygląda kwestia obsługi radia internetowego. Przyciskiem Mode możemy przechodzić pomiędzy funkcjami tego radia, czyli na przykład mamy podcasty. Tutaj dokładnie tak samo będzie to jak przy radiu internetowym. Identyczny sposób wyszukiwania, na przykład podcasty dla Polski popularne. Tutaj możemy sobie przeglądać, tutaj po tych tytułach wybierać, słuchać sobie tych podcastów. Następnie przechodzimy dalej, radio DAB+. Po pierwszym uruchomieniu radia DAB+ należy oczywiście tutaj wysunąć tą antenę teleskopową i następuje automatyczne wyszukanie stacji radiowych w paśmie DAB+. Te stacje się wyszukują i za chwileczkę będziemy do nich mieli już pełny dostęp. Na razie, jak widzicie, jest 5 stacji wyszukanych. Zobaczymy, czy wszystkie się wyszukają. No jak widać, jest już 17 stacji, czyli wszystkie nadające w mojej okolicy. No i oczywiście po wyszukaniu tych stacji możemy sobie tutaj dowolną stację wybierać, łączyć ją z tą stacją, no i sobie słuchać radia.
Stąd, że ludzie opowiadali sobie te historie. Każdy dopowiadał jeszcze jakiś swój szczegół.
Jak słyszycie, całkiem nieźle to radio też radzi sobie, jeżeli chodzi o odtwarzanie dźwięku. W przypadku radia DAB+ również przycisk info, możemy tu sobie przeczytać wszystkie informacje odnośnie tej stacji radiowej, sprawdzić sobie też błędy, natężenie sygnału, szybkość transmisji, więc mamy też ten pełny podgląd, podobnie jak w przypadku radia internetowego. Kolejne wciśnięcie przycisku Mode jest to radio FM. Przy radiu FM oczywiście musimy sobie już wyszukiwać tutaj kolejne stacje radiowe i możemy to robić tutaj sobie ręcznie za pomocą tego potencjometru. Możemy też przejść do automatycznego wyszukania stacji, czyli pierwsza jakaś mocniejsza stacja, zobaczcie, pojawia nam się na liście i możemy sobie jej szukać. Przyciskając kolejny raz wyszukujemy kolejną stację o mocnym sygnale i jeżeli tutaj się nam wskazówka zatrzyma, no to
Glukozy. Trisulin to połączenie morwy, kozieradki.
mamy dostęp do tej stacji. Teraz może o programowaniu. Jeżeli sobie na przykład przytrzymamy tę jedynkę nieco dłużej, to program zostanie zapisany pod tym numerkiem. No i teraz wyszukujemy sobie kolejną stację radiową. Zobaczcie.
I zapisujemy ją na przykład na pozycji drugiej. I tak sobie możemy zapisać do 10 stacji radiowych. Do stacji radiowych dostajemy się poprzez przycisk tutaj stacji ulubionych. No i zobaczcie, tutaj mamy już te dwie stacje zapisane. Natomiast podobnie jak w przypadku większości radioodbiorników marki TechniSat, jeżeli chodzi o radio FM, to nie mamy nazwy stacji, tylko jedynie ich częstotliwości. Jeżeli będziecie korzystali z radia DAB+ lub też z radia internetowego, to oczywiście tam już te nazwy stacji będą zapisane. Jeżeli nie wiecie, jak zapisać więcej stacji niż tutaj te trzy, to odsyłam Was do mojej poprzedniej recenzji radia Transita 120. Tam dokładnie pokazałem Wam, jak zapisywać stacje w radio FM oraz radio DAB+. Teraz przechodzimy sobie dalej, tryb Mode, mamy łączność Bluetooth. Łączność Bluetooth, czyli łączymy się z naszym telefonem. W telefonie klasycznie w ustawieniach Bluetooth odszukujemy nasze radio, czyli Transita 121 IR. Następuje parowanie obu urządzeń. No i już po chwili będziemy mogli przesyłać sobie muzykę z telefonu na radio odbiornik. Jeżeli chodzi o zezwolenie na dostęp do kontaktów, to możemy to zaznaczyć lub też nie. Ja tutaj nie będę tego zaznaczał, nie ma takiej potrzeby. No i teraz zobaczmy, czy możemy przesyłać sobie już muzykę na nasze radio. Skorzystamy jak zwykle z muzyki bez praw autorskich. No i zobaczcie. Muzyka z telefonu przesyłana jest na radioodbiornik. Sterując tutaj pokrętłem radia, zauważcie, że też sterujemy potencjometrem w naszym telefonie. Tak więc tutaj wszystko działa jak najbardziej ok. I posłuchajmy sobie, jak to radio gra.
Ok, mieliście okazję posłuchać, jak gra radio Transita 121 IR w różnych trybach, jeżeli chodzi o korektor dźwięku. No jak widzicie, ten korektor rzeczywiście działa, ten dźwięk nam się bardzo wyraźnie zmienia. No i możemy tutaj oczywiście dopasować go do muzyki, jaką będziemy na tym radiu słuchali. Tak więc tutaj myślę, że nie można mieć żadnych uwag, jeżeli chodzi o działanie tego radia. Kolejny tryb to jest wejście AUX. Tutaj oczywiście łączymy nasz telefon z radiem przewodowo za pomocą tutaj przewodu AUX, więc tutaj tego nie ma sensu pokazywać. No i tutaj wracamy już do radia internetowego, więc jeżeli chodzi o działanie tego radia, no to tak naprawdę to jest tyle. Możemy oczywiście jeszcze wrócić do naszego głównego menu i przechodzimy sobie do alarmów. I jeżeli chodzi o alarmy, to jak widzicie, są dwa alarmy do wyboru, czyli możemy sobie ustawić takie alarmy o dwóch różnych godzinach i możemy też sobie ustawić tryb, w jakim ma się nam ten alarm uruchomić, czy jako radio internetowe, sygnał budzenia, radio DAB+, radio FM. Tak więc takie opcje są do wyboru i też jest regulacja głośności, na jakiej głośności ma nam się uruchomić to radio, więc tutaj możecie sobie dokładnie to wszystko wyregulować, zapisać i taki alarm sobie w tym radiu ustawić, zaprogramować. I to by było tyle, jeżeli chodzi o funkcję tego radia. Tak więc jak widzieliście, radio jest całkiem nieźle wykonane, stylizowane na lata 60., dobrej jakości materiały użyte do budowy tego radia. Pojedynczy głośnik, ale całkiem przyjemnie grający. Mamy już wyświetlacz, mamy tutaj możliwość programowania sobie stacji radiowych. No i przede wszystkim radio ma wbudowaną baterię o pojemności 5000 mAh, która pozwala na 24 godziny słuchania muzyki bez konieczności podłączania zasilania. Oczywiście dużym atutem tego radia jest łączność WiFi, czyli dostęp do tysięcy stacji radiowych z całego świata dzięki radiu internetowemu. No i też wbudowana łączność Bluetooth, dzięki której możemy przesyłać muzykę z urządzeń mobilnych. Oczywiście uzupełnieniem jest radio FM oraz radio DAB+. Tyle z mojej strony na dzisiaj. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście piszcie w komentarzach. Ja ze swojej strony proszę Was jak zwykle o łapki w górę, o subskrypcję kanału. No i do usłyszenia już wkrótce przy okazji kolejnych recenzji na kanale Smart-Test. Cześć!